Dane. Cztery przygotowania już mam zrobione. Teraz robię czwarte boiski. Wiesz?
Frug. Ocencie, no.
To musisz podgłośnić.
Zawsze tutaj piję sobie to fruko, piję zawsze sobie tutaj fruko, ja tu gram moimi kolegami, moimi mordami, tutaj zawsze gram, zawsze tu sobie popijam sobie fruko, ja tu zawsze gram arenę na Fortnite, to zawsze piję tutaj fruko, limonkowe, jabłkowe, fruko i najlepsze fruko i najlepszym napojem na całym świecie, ru, fru, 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 fruko i najlepsze fruko, bo nie, nie każdy pije, zawsze, zawsze tu biegamy, wychodzimy do szkoły, tu jedziemy autem, przyjechaliśmy pracy, cokolwiek tego, tylko musimy bić tu fruko, fruko i najlepsze, fruko i najlepsze, je, je, ten słodki smak tego fruko je, taki słodki je, normalnie dziewczyny już dla mnie, je, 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 to jest takie słodkie, to jest takie słodkie, je, je, to jest takie słodkie, to jest takie słodkie, je, je, ten napój jest taki słodki, je, normalnie nie da się tego opisać. Nie da się tego opisać, musi to próbować, bo tego nie da się naprawdę tu opisać. Musi to próbować, musi być piosence kupi fruko i musi się napić tego fruko, fruko i najlepsze ja tu zawsze piję tutaj fruko. Ja gram World Cupa, a gram tu arenę, zawsze piję tutaj fruko, fruko i tu najlepsze fruko i najlepsze tutaj je, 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 fruko i najlepsze fruko i najlepsze.
Chłopco!
Słuchaj do końca.
Chłopco...
Wszyscy muszą tutaj pić to fruko, je, je, wszyscy muszą pić to fruko, wszyscy muszą pić to fruko, nawet inicjatywo i inteligencja piją tutaj fruko, piją tutaj fruko, je, je, wszyscy tutaj piją to fruko, je. Nawet ludzie, którzy dzisują dzisiaj tutaj piją fruko, wszyscy tutaj piją fruko, wszyscy teraz piją tutaj fruko, wszyscy piją, wszyscy piją, wszyscy piją, je, je, wszyscy piją tutaj fruko, wszyscy piją fruko, je, je, fruko, fruko i najlepsze fruko i najlepsze fruko, musi tutaj pić to fruko, je, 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 szki, szki.
Ale, ale tune wleciał na końcu. Jak mini Mike.
Ej! Naliczyłem
Powiem ci, dla mnie taka dwa na dziesięć.
tej, w tej piosence tyle,
Nar, najpierw nawet nar, nar, najpierw love.
jak to powiedzieć,
Na, najpierw love, od jeden do dziesięciu mów.
eee, siedem.
Yy, ty, ty, Filip.
Ja A ja powiem, że...
A ty już powiedziałeś w sumie. <laughs>
Nie, nie widziałem, ja tylko widziałem nazwę.
Powiedziałeś. Powiedziałeś dwa na dziesięć przed chwilą.
Ale muszę się poprawić, bo to jakiś żarcik. Powiem ci, że mm, ten tune mi bez bardzo wjechał, ale problem jest taki, że mm, jakby to powiedzieć, e,
Cały czas się przemi- przemijało tylko słowo frugo.
i na to słowo na S się określa dziewczyny, ale moim zdaniem tekst i problemy z dykcją powodują tutaj, że daję sześć i pół na dziesięć.
No, mi się w sumie podobało. Trochę za dużo tuna, trochę za dużo tuna, takie eee, no, ale mi się podobało w sumie. Nie umiem ocenić tej nuty. siedem i pół w sumie daję, bo mi się podobało, ale masz, Piotrek, lepsze piosenki.
To prawda.
Na przykład takie jak Diss na Bomberka. <laughs> Diss na Bomberka polecam. Albo Nissan jest też fajny. Nissan jest lepszy niż Audi. Albo to, to jest najlepsza nuta.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Nie, no, wyłącz to, bo cię usuwam ze znajomych.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
<laughs> Ale to jest nasz prezydent.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
A może ja nie lubię prezydenta i co?
<laughs>
To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
To jest Hot sixteen Challenge prezydenta.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
To jest brzydka szesnastka, nie Hot sixteen Challenge.
Ostre niebo tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz.
Dla mnie Andrzej Duda.
Wczoraj znika w nieostrości, jutro, dzisiaj, zaraz już.
Dobry hot.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
<laughs> Ten się tam dławi.
Pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni, my. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Jak zrymował.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
<laughs>
Kto no, kto nominował Andrzeja Dudę?
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
Ja nie lubię Andrzeja Dudy i co?
Wszyscy razem chwała im.
Ja też ciebie stary.
To jest najgorszy prezydent wszechczasów.
Najgorszy to jest twój stary.
Uuu, a to wam się podoba?
A, a twoja stara...
Znowu zarobiłem milion z mojego filmiku. Chociaż mojej nieobecności drugi miesiąc minął.
No to wyszło język.
Wszystko, co zrobiłem bez pomocy mych rodziców. D J poprosił mnie, żebym przez Saskę nawinął. No to napisałem tekst ja. To, że nie dawałem siana, to jest jakaś brednia.
A kogo to jest?
Kupię semerolka, dla mnie to jest suma śmieszna. Ustawione filmy?
Weź przestań.
Kurwa, żartowałem! Gdyby nie ta To bym busem jechał przystanek. Filmy ustawiałem, zdjęcia poprawiałem.
A kogo to piosenka?
Co do tekstu nawet koder pomagał pisać kawałek.
B D S-a? Czy kogo?
Tata mi pomagał, jak miałem problemy z sianem.
Nie wiem, chłopie, nie znam się.
Kurwa, żartowałem.
Kurwa, żartowałem.
Uczestnikom tej komedii ale zawsze dałem na Ubera i na Co do ryma to
Siana nie dawałem. I na szamę.
Wiesz co powiedział?
już wszystkie długi pospłacałem. Ja zaczynam nowy rozdział, K B D S.
Że to jest Saska B D S.
Co?
A wiesz, że to jest Saska B D S.
Kogo to jest piosenka?
No ale to tak brzmi.
No.
Za Rodriguez.
A jaki kogo? Kogo to jest?
To był Dominik Łupicki.
Co?
<laughs> Jak się zdziwił.
Takie co?
Ale to też mi się podoba.
Chłopie, on, on ma głos jak raper.
Moi drodzy, jak zapewne wiecie, na polskim YouTubie trwa zarąbista
On ma najlepszy...
Ale to też spoko.
innych osób. Nieważne, że są dwie nitki, ważne jest to, że zbiegają się w jedną całość i w jeden
Ej, wyjdź.
Tylko
On ma głos
najważniejszy
ten wstęp jest...
jak raper.
wolne grosze rzucajcie, a ja odpalę sobie tutaj.
To Dominik Kupicki.
No i co?
Ej, a to kto to jest?
Jak kloców dostałem misję nagrać hip-hop, ale nie normalnie, tylko tak o, brzydko. Nieważne, najważniejsze to pomóc. Czekajcie, podejdę sobie do mikrofonu.
Dis. J, D, J, D, J, D, J, D, J, D, J, D.
Brzydka szesnastka z biurka, dla lekarzy kaska wulkan, macie chodzić w maskach przez ten syf z Wuhan. Śmieszne, chirurgiczne, jakiekolwiek bawełniane, kagańce na pysk mają
No ta, nie lubię disa, ale fajna piosenka.
Mają być pozakładane.
być ale co mi się stanie? Egoisto, dziadka nie masz, mój zadupcza na skuterze tak szybko, że płonie ziemia.
W skuterze tak szybko, że płonie ziemia.
Tego faktu nie chcę zmieniać, nie zły z niego Ghost Rider. Więc po prostu załóż maskę, wszystko gici.
Ale i tak dobra.
Mieczo, karmel, mam włosy jak Hauser, tak obciął je barber, a ty synu płacisz kaskę.
O nie! Piotr napisał o nie J D.
J D D D D D.
Ej, ale nie przesta...
J, D, J, D, J, D, J, D.
No i ten też Brick Crash pisze J D. Weź się przestańcie.
Brick, no sorry, rozpędziłem się za bardzo. Jestem sama sytuacja chyba.
Ej, chodź, pościgamy się. Wygram sam.
A ty ile już przygotowań zrobiłeś?
Puść. Cztery.
A teraz robisz piąte?
Nie, teraz kończę czwarte. Ostatniego gościka dostarczam, mam dziesięć, stąd dziesięć minut.
Ej, Jordan.
Co?
Weź wyjdź z garażu.
Jak ktoś to będzie
A ja, ja idę do tego, do Filipa teraz na serię.
Ale czemu no? Chciałem się z tobą pościgać.
No to, to wbij do nas na sesję.
Nikt cię nie lubi.
Tak, twój stary się nie lubi.
Już ci powiem, co mi zostało.
Znaczy ja cię nie znam, Brick Crash. A jak cię znam, to pod innym nickiem.
Został karta dostępu długa.
A jaki ty masz ogólnie nick na YouTube?
Brick Crash, jesteś przeze mnie w tej chwili nieszanowany. On powiedział, że Roblox to prawdziwa gra.
To.
Jeszcze Piotrek mu plus jeden. Jezus.
Z łóżka w tym momencie.
Gościu, ja spadłem... Ja spadłem...
Ja z półmetrowego drzewa.
Ja, sp ja spadłem z World Trade Center, jak jeszcze było.
A ja z, spadłem z katedry Notre Dame, jak było.
Tartej przepustki, wiesz?
No ja już wyłączyłem, no to się pościgam z tym. Z tym panem.
O.
Dobra, z tym niesympatycznym panem.
No.
To co, może ty po tym przygotowaniach?
No spoko. Yy, fajne mam autka.
Taki drifting.
Jakby co, to nie jest mój główny garaż, to są takie autka stare. Mój nowy garaż. Zainwestowałem. Kubuś. Ej, co Kubuś? Nie, nie lub, nie mów tak na mnie.
Ej,
Nie pozwalam.
ej, czemu wy nie macie?
Słabe masz auta. Ja ci mówię, że to nie ten garaż. A pokazać ci moje wszystkie garaże?
Ej, czemu wy nie macie najdroższego domu, czyli tak jak naprawdę w R P, najdroższe domy to są na palach, czyli najbogatsze.
Po co do napala?
No to... Znaczy ja mam dom na palach, ale
No bo są najładniejsze.
Ja miałem trzy razy.
akurat się w nim nie respię.
Ale jest beznadziejny, bo jest strasznie daleko do wszystkiego.
A ja piętnaście.
Do napadu wszystkich. No chyba, że do Pacyfika. To jest taki...
Kim ty jesteś? Aha, ty jesteś pewnie Kuba Odolka, ten młody. Okej.
Jezus Maria, hejtuję typa. O, nie karny karawan, tylko
A dlatego napisałeś, że, że Roblox to gra, aha, bo on ma, on ma chyba dziesięć albo jedenaście lat, dlatego.
ja mam jedenaście lat.
E, dobra, gdzie idziemy? Gdzie idziemy się ścigać? Na lotnisko?
No na lotnisko, nie, nie, nie na lotnisko, na ten, na doki. Tylko ja jeszcze pokażę Kubie, jakie mam auta. A, ej, on przed chwilą napisał, że yy, szanuje Robloxa, a teraz napisał, że Roblox to gra dla upośledzonych. To się zastanów.
On, bo on jest upośledzony.
Uuu. A Piotrek napisał, o nie, no to minus jeden.
Nie wyzywaj go.
Przestań syf słucham.
Ja stary psy ojciec się rozwalił komputerem.
Ale, a wiecie co jest najlepsze? Że te hot szesnastki, te brzydkie szesnastki normalnie się da słuchać, tak normalnie na playliście jak ci się przewijają. I to jest spoko.
O.
Przez ten cyrk słucham.
Ale hot szesnaście.
Spotify'u hot szesnastki.
Jeżeli, jeżeli
No, na Spotify jest chłop i G
No ale i G G.
<clears throat> wy li, lubicie PiSa?
Nie, nie lubię PiSu. Serdecznie nie pozdrawiam.
J P.
J P dokładnie.
J P no. J P, J PiS.
Piszcie J P na czacie.
Oczywiście nie J P psiarnia, tylko J PiS.
I za chwilę się obsrasz, jak zobaczysz te auta. Patrz, kurde. I się tylko nie zesraj.
Jakby ktoś... Gdzie ty jesteś w dokach?
Odszukaj, zbiera. O, to jest kobitka jaka. Teraz zgonowała.
Mal zgonowała.
O, znalazłem. Łatwo.
I co? Mam słabe auta? Ja mam słabe auta. Ja mam słabe auta, mhm.
Kuba, trzy przygotowania zostały.
Ale to auto jest piękne. To auto jest oklejone pięknym y, oznaczeniem y, kartonowym.
Ej, jak, jaki masz nick na... Jaki masz nick na YouTube?
Y, na YouTube, na, na YouTube y, mój kanał z nutami to jest Lil Nemo, a mój kanał z live'ami to Live Expert.
Skąd się jakaś?
Live X...
A tamtym kolejnym, a tym tamtym innym kanałem się nie chwalę. <laughs> Wiesz jakim Filip.
Ty.
Tym bardziej nie na live.
A mi się podoba.
No bo ty jesteś takim małym stulejarzem.
To prawda.
<laughs> Tylko jeden na sto procent.
Nie mam żadnego Live Expert. O jest, P G S Expert.
Yy, wpisz P C P X, to ci się wyświetli. Tylko J D na sto procent.
P G S Expert.
I teraz będzie mi spamił na czacie tylko J D na sto procent.
Czy ty grasz w Brawl Stars, serio?
Nie, nie gram w Brawl Starsa, tfu na Brawl Starsa.
Co masz za auto? No?
Gościu.
Ja mam...
Pakie. No i teraz Piotrek mi pisze cały spami mi na czacie J D na sto procent.
Spróbuj mnie zabić, a zobaczysz, jakie będziesz miał rany.
Nie boję się.
Ej, wyjechać moją perełką?
Tak.
Nie boisz się? Teraz się nie boisz?
No to wyjadę moją perełką.
Nadal się nie boisz?
To ja biorę swoje dziecko. Bo do driftu, nie?
A do driftu, no to jednak tego nie biorę. No ale pojadę tym, tym samochodem do, do driftu.
Patrz, byś dostał w głowę. Dostał pa, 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 cz, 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 cz.
Przestań sobie już słucham.
Ej, ty, on, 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 on jest na sesji. Kim ty jesteś?
To jest...
On ma, jest dobry, fajny.
To jest kreska. Yy, ja, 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 sorry, ale go wyciszyłem.
A stary...
Nie dostałeś ode mnie szansy.
Chcesz dostać pestkę, Filip?
Co mówisz, kreska?
Ja, ja, ja go wyciszyłem.
Ja nie, wys- nie głosuję.
Nie.
Siadaj, Filip.
Pa, moja perełka.
Momencik.
Serio?
Co to jest za auto? Co to za auto?
<laughs> Zorus.
Ma...
Ej, dawaj, chodź, spidzikamy się daj, no.
Dawaj, yy, do, do światła, do, do świateł.
Czyli będziemy swoje dzieci, poczekajcie. Proszę poczekać.
Gdzie ty idziesz? Co ty robisz? Ej, no to jest falstart.
Mm, wygrałem.
Żaden fakt.
Czemu teraz Piotrek napisze, że kocham Young Pietera?
Falstart. Falstart.
Przecież ty to kochasz samego siebie, ty narcyzie. Ale ja, ja biorę inne auto. Ja, ja nie biorę. Ja biorę auto do driftu. Nie biorę Zarusa.
O Boże, wziąłem dziecko.
Piotrek, ty narcyzie.
Ja wziąłem dziecko.
Nie no, bierzemy auto do driftów.
No, moje dziecko to jest auto drift.
A jakie bierzemy? To jest auto.
No nie, Filip.
A jakie macie auto do driftów?
Neo, Neon, Neo to nie jest auto do driftów.
Dobra, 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 to biorę autko, wiesz jakie.
Piotrek mi napi... No, czemu ja tu weszłem? No nie chciałem tu wejść. Chciałem wejść na drugie piętro. Przestań sobie wzbuchan.
No to minuta piętnaście. Proszę poczekać. Kurde, żartowałem.
Kakanten pysk mają być pozakładane.
Filmy ustawiałem. Nie jest, ja jestem ciekawy, jak on ustawił film o do śmietnika.
Gościu, jestem ciekawy, jak gość ustawił film, <laughs> jak liżą śmietnik.
No właśnie o tym mówię.
No co? A co?
Ej, ten, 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 ten dziewięcio-dziesięciolatek napisał, ale z was klufy. Co to znaczy kluf? Ktoś mi wytłumaczy?
To jest jakaś kluska chińska, ramek?
Nie wiem, pewnie on gra w jakąś grę i pewnie z jakiejś gry to wziął.
Na bank gra w Robloxa, to jest w Robloxie.
A co, znawca się znalazł?
A co to Roblox? Nie no, Hatfuna Roblox.
Nie wiem. Mam jakiegoś frajera w klasie, który jest dziwny, ogląda strony P H, prawdziwe historie.
No ty też oglądasz.
Nie gra na prawdziwych historie.
No ale nie, nie o to ci chodziło.
<laughs> Prawdziwe historie.
Ej, a jakie polecacie auto do driftów?
Zabij się.
Banshee.
Ja biorę masz, nie możesz go wziąć, szachmat.
A ja już wziąłem Banshee. Ja pierwszy wziąłem.
Szachmata ja mam za darmo. Szachmat.
I co z tego to jest tysięcy? No to będą dwa banshee, bo...
Mam już dziewięćdziesiąty trzeci level w G T A Online.
Trzy.
No a patrz jaki ja mam. X D. No największy z tej sesji.
A ja mam pięćset no.
Ej, stary, to jakie mam? Jeszcze wezmę innego auto, stary.
Możesz wziąć Banshee, nie zakazuję ci, tylko tak słabo, trochę dwa i dwa te same.
No to biorę coś, co przegram.
Trzy. Ja żartuję.
Ja pierdolę.
Ej, jakie wziąć auto?
No to ja jadę na miejsce i biorę coś, co przegram, no ale spoko.
Ty grasz od lutego tego roku, no, a ja gram na, na tym koncie gram od...
Ale na wyścigi robimy?
Yy, zacząłem na tym koncie grać chyba... Yy, kiedy? W sumie, bo
Ja gram, ja w tą grę, w tą grę dwa lata już.
no, ja w tą grę gram ogólnie od początku tej gry, ale to nie na tym koncie, bo ja na tym koncie to gram chyba od...
Ale wy bierzecie Bravotto Banshee czy Bravotto Banshee Cardio?
Ja zabrałem do y, prawo do y, ban, to ba, do Banshee od Banego przerobionego.
No ja też.
No to ja sobie biorę normalne Banshee.
Śmiesznie, bo ja biorę najgorsze auto z tej całej trójki.
Ale ba Banshee nie jest takie dobre na drift, takie same.
Jakie?
Więc nie będziesz tak...
Ja, ja biorę Bulleta.
Ale Bullet jest... Bullet bardzo dobrze wchodzi w zakręty.
Ale zamula.
No...
A Banshee nie.
No Banshee nie, no ale masz szansę. Masz z nim szansę, masz przynajmniej. No ze mną w sumie też, bo jak... Ogólnie ja kończę tego live'a, bo nie wiem, po co go włączałem. <laughs> Tylko żeby ocenić piosenkę Piotrka.
E, wyrzućmy tego Orkaza. Kolej...
No, kto...
Sam.
Kto, kto we mnie ciasnął? Kto jest takim debilem?